Hejka widzowie, otwieram my dzisiaj to okienko, które jest tutaj. No to sobie tak zobaczycie. Ciasto. Jakie mamy ciasto? Teraz nie, nie nam zostało trzy dni, aż widzowie nam zostało do Bożego Narodzenia. Jak ten czas szybko leci. Mamy ciasto, które u mnie zazwyczaj będzie śliwkotko, czyli ciastem ze śliwką. Choć widzę, że na kalendarzu mamy jabłkowe. Takie szarlotkę? No ale trafiło nam się takie, może być jagodowe albo ze śliwkowe. Bardzo małe. Ja coś w ogóle nie ma dobrze. O, ładne ciasto. Ładnie jest zrobione. Czekam na ogłowie dla tego gierka. Więc może się tu pojawicie, bo w sobotę. Tak, może się tak pojawić. Ze względu, że raczej dwudziestego czwartego będzie ten śrubaczek. Jeszcze wstawiam. No, ładne ciasto się już z wami żegnam i zobaczycie sesję zdjęciową. A już żegnam.